Witam. Tu Piotr Rączka. Oczyszczenie dla Adriana. Adrian. Boże, proszę Cię o promienie boskiego laserowego światła, które odcinają Adriana od wszystkiego, co wyrzekło się Boga, od wszystkiego, co mu szkodzi, od wszystkiego, co by mu chciało zaszkodzić w tym wcieleniu i wszystkich pozostałych. Wszystko, wszędzie, całkowicie. Boże, proszę o promienie boskiego laserowego światła, które wpalają się w ten portal, który był podpięty do Adriana, wpalają się do środka tego portalu, całkowicie do środka, do środka i od środka eksplodując boską energią miłości i światła, wypalają wszystko, co wyrzekło się Boga, rozpuszczają to i przemieniają w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Boże, proszę o promienie boskiego laserowego światła, które wchodzą w ślady energetyczne tego portalu, idą tymi śladami do wszystkich źródeł tego portalu, wpalają się w każde z tych źródeł, w każde, do środków i od środków, eksplodując boską energią miłości i światła, wypalają wszystko, co wyrzekło się Boga, rozpuszczają to i przemieniają w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Boże, proszę Cię o promienie boskiego laserowego światła, które wchodzą w te odcięte od Adriana podpięcia i podczepy, idą tymi już odciętymi podpięciami, podczepami do ich źródeł, wpalają się w każde z tych źródeł, w każde. I od środków, eksplodując boską energią miłości i światła, wypalają wszystko, co wyrzekło się Boga, rozpuszczają to i przemieniają w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Boże, proszę Cię o całkowite oczyszczenie Adriana, całkowite, wszędzie, wszystko. Boże, proszę Cię o oczyszczenie całej linii rodowej Adriana z wszystkich wcieleń, całkowite oczyszczenie całej linii rodowej. Boże, proszę Cię o oczyszczenie całej linii karmicznej Adriana, całej karmy z wszystkich wcieleń, całkowite oczyszczenie, wszystko. Anioły, proszę Was, posypcie negatywne myślokształty Adriana białym boskim proszkiem, niech się rozpuszczą i spłyną w głąb ziemi bez krzywdy dla kogokolwiek.
Boże, proszę o promienie boskiego laserowego światła, które wchodzą w ślady energetyczne tych negatywnych myślokształtów Adriana, idą tymi śladami do wszystkich źródeł tych negatywnych myślokształtów, wpalają się w te źródła do środków i od środków, eksplodując boską energią miłości i światła, wypalają wszystko, co wyrzekło się Boga, rozpuszczają, przemieniają w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Boże, proszę o bardzo mocne cyklony energetyczne w każde wcielenie Adriana, które wyciągają z wszystkich jego wcieleń wszystko, co negatywne, co wyrzekło się Boga, wszystko, co mu szkodziło, wszystko to zostaje wyciągnięte na drugą stronę w miejsce przeznaczenia, gdzie zostanie przetransformowane w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Wszystko. Boże, proszę jeszcze mocniejsze cyklony, bardzo mocne cyklony energetyczne, które wyciągają z wszystkich wcieleń Adriana wszystkie obce energie, byty, obce osobowości, obce dusze, wszystko to zostaje wyciągnięte na drugą stronę w miejsce przeznaczenia, gdzie zostanie przetransformowane w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Boże, proszę, wypełnienie pustki po tym wszystkim boską, bezwarunkową miłością i światłością. Niech ta światłość boska wypali mrok, który mu szkodził. Niech wypali źródła, skąd ten mrok pochodził. Wszystkie, wszędzie, całkowicie. Boże, proszę Cię o bardzo mocne cyklony energetyczne, które wyciągają z wszystkich wcieleń Adriana wszystkie błędne wzorce myślowe. Wszystkie te wzorce, które mu szkodziły, zostają wyciągnięte energetycznie na drugą stronę w miejsce przeznaczenia, gdzie zostaną przetransformowane w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Boże, proszę Cię o wypełnienie pustki po tych wzorcach boskimi wzorcami, boską, bezwarunkową miłością i światłością. Boże, proszę Cię o bardzo mocne cyklony energetyczne w każde wcielenie Adriana, które wyciągają wszystkie złorzeczenia, które były w jego stronę kierowane, wszystkie klątwy, które były kierowane w jego stronę i całą zazdrość, która była kierowana w stronę Adriana. Wszystko to energetycznie zostaje wyciągnięte z Adriana, z wszystkich wcieleń, bezpośrednio na drugą stronę w miejsce przeznaczenia, gdzie zostanie przetransformowane w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Boże, proszę, wypełnienie pustki po tych energiach boską, bezwarunkową miłością i światłością. Boże, proszę Cię o promień białego, boskiego, laserowego światła, który wchodzi przez czakrę korony Adriana, idzie wzdłuż przez całe jego ciało aż do ziemi. Ja ten promień rozszerzam i ten promień, rozszerzając się, wypycha poza jego ciało wszystko, co mu szkodziło, całkowicie wszystko. A wszystko, co wypchnięte, idzie w głąb ziemi bez krzywdy dla kogokolwiek. Anioły, proszę was o wyregulowanie wszystkich żywiołów Adriana. Wszystkich. Dziękuję, kocham was. Dzięki. Dzięki.
Boże, proszę Cię o bezpośrednie podpięcie Adriana, w tym wcieleniu wszystkich pozostałych, bezpośrednio do centrum źródła boskiej, bezwarunkowej miłości i światłości. Ta światłość rozświetli wszystko, co mu szkodziło, niech to rozpuści i przemieni w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Boże, proszę o ochronę, osłonę i opiekę dla Adriana. Boże, proszę o boskie prowadzenie dla Adriana. Boże, proszę o bezpośrednie podpięcie Adriana do źródła boskiej, bezwarunkowej miłości i światłości. Boże, proszę o całkowite oczyszczenie Adriana. Całkowite, wszystko, wszędzie. Dziękuję Ci, Boże, kocham Cię. Adrian, życzę powodzenia. Będziesz tylko coraz lepiej. Pamiętaj o tym. Musi być coraz lepiej. Powodzenia.